Sitodruk, czyli sztuka przyciskania tuszu przez szablon, ma swoje korzenie na Dalekim Wschodzie. Chiny zaczęły używać jej już w dziesiątym wieku naszej ery do dekoracji strojów. Technika ta została następnie unowocześniona przez Japończyków, a na zachód dotarła dopiero w osiemnastym wieku. Technika sitodruku we współczesnej formie przyjęła się dopiero na początku dwudziestego wieku. Metoda ta bazowała na używaniu szablonu wykonanego z jedwabiu naciągniętego na drewnianą ramę, który był potem pokrywany nieprzemakalnym lakierem. Sitodruk stał się popularny jako technika do nanoszenia wzorów na tapety i materiały. Największy rozwój sitodruku nastąpił w U S A. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku artyści zaczęli interesować się tą bardzo uniwersalną techniką, którą stosowano do produkcji nadruków na plakatach filmowych, okładkach albumów, ulotkach czy tkaninach. Żyrardowska fabryka lnu, która została uruchomiona sto dziewięćdziesiąt lat temu, odnosiła sukcesy w użytkowaniu techniki sitodruku do produkcji słynnych lnianych wyrobów, takich jak obrusy, bieżniki bądź inne artykuły codziennego użytku. Jako jedna z najbardziej znanych fabryk w Europie została nagrodzona Grand Prix podczas wystawy powszechnej w Paryżu w tysiąc dziewięćsetnym roku. Fabryka zaczęła stosować sitodruk już w okresie międzywojennym. Początkowo produkcja bazowała na ręcznym druku, który w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku został zmechanizowany. Pierwszą automatyczną drukarkę uruchomiono w fabryce w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Niestety, produkcja wyrobów osłabła w latach dziewięćdziesiątych, a zaledwie dziewięć lat później ogłoszono upadłość żyrardowskich zakładów lniarskich. W zakładach lniarskich w Żyrardowie do uzyskania wzoru na tkaninie stosowano technikę sitodruku płaskiego. Polega ona na rozprowadzeniu farby za pomocą ruchomej rakli po całej powierzchni szablonu sitodrukowego oraz przetłoczeniu jej przez niezakryte oczka siatki.
W momencie zadruku forma przymocowana jest nieruchomo do płaskiego podłoża, a ruchoma rakiel przyciska farbę na tkaninę. Pierwszym etapem produkcji szablonu sitodrukowego jest wykonanie projektu. W fabryce był on zazwyczaj przygotowywany przez pracowników plastyków. Projekty to tak zwane raporty wzoru, czyli obszary o równej odległości i o powtarzających się elementach motywu, które rysowano w kolorze na papierze w skali jeden do jednego. Następnie przenoszono wzór na folię, zwaną dalej kliszą. Wzory malowano ręcznie, tuszami, z wykorzystaniem podświetlonych stołów, a przy łatwych wzorach, małych jednokolorowych, stosowano powiększalnik. Dziś w Muzeum Lniarstwa w Żyrardowie zachowała się kolekcja oryginalnych folii z pięknymi wzorami powstałymi w czasach funkcjonowania żyrardowskich Zakładów Lniarskich. Kolejnym krokiem jest wykonanie ramy większej w obwodzie od docelowego wzoru nadruku. Na przygotowaną ramę naciągano siatkę, którą sprowadzano z Włoch, Austrii, Szwajcarii i Japonii. Najczęściej stosowano siatki poliestrowe o splocie płóciennym, o różnej grubości i gęstości nitek, w zależności od wzoru. Bardziej gęstą siatkę do druku konturowego, rzadszą do większych powierzchni. Kolejnym procesem w przygotowaniu szablonów było przeniesienie na siatkę negatywu obrazu projektowanego wzoru poprzez pokrycie szablonu emulsją do naświetlania. Czynność tą wykonywano w ciemni za pomocą substancji trujących. Emulsję nanoszono na wierzchnią stronę szablonu za pomocą rynienek, rozprowadzając ją kilkakrotnie, od dołu do góry. Tak pokryte sito suszono kilka godzin w suszarkach, również w warunkach ciemni. Najważniejszym krokiem było naświetlenie wzoru. Lampy umieszczone od spodu naświetlarki tak zwanego adikopu kierowały w górę wiązkę światła, przechodząc przez szybę, następnie przez folię ze wzorem, padając na wierzchnią stronę szablonu. W miejscu przeniknięcia światła powierzchnia szablonu została utwardzona. Natomiast w miejscu, w którym namalowany na folii wzór zablokował światło, powierzchnia na szablonie nie utwardzała się.
Gdy wzór został wyświecony, szablony moczono w wannach w celu wymycia wzoru. Aby dokładnie oczyścić szablon z emulsji, kierowano bezpośrednio na niego bardzo silny strumień wody. Praca nad stworzeniem szablonu sitodrukowego jeszcze się nie skończyła. Naświetlone sito suszono, a następnie poddawano retuszowi. W przypadku, gdy wytarł się wzór, dokonywano poprawy, nanosząc emulsję małym pędzelkiem na łączeniach motywu. W druku filmowym płaskim podawanie i odbieranie tkaniny odbywało się w sposób całkowicie zmechanizowany. Druki wielkoformatowe wymagały dużej precyzji w ułożeniu na taśmie produkcyjnej wielkoformatowych szablonów. W celu dopasowania wzoru ustawiano tak zwany raport przesuwu, czyli odległość okresowego przesunięcia transportera drukarskiego, taśmy z przyklejoną tkaniną. Przy założeniu niezmienności wzoru w ciągu ośmiu godzin można było wyprodukować maksymalnie pięć kilometrów zadrukowanej tkaniny. Po wewnętrznej stronie szablonu umieszczano tak zwaną raklę poruszaną przez elektromagnes, który przeciskał farbę przez szablon, odbijając wzór na tkaninie. Rakla to stalowy pręt o średnicy od czterech do trzydziestu milimetrów. Praca rakli była synchronizowana z podnoszeniem i opuszczaniem szablonów oraz przesuwaniem transportera z taśmą. Natomiast w druku ręcznym stosowano rakle wykonane z drewna lub metalu z osadzoną listwą gumową lub z tworzywa sztucznego. Druk odbywał się z taką prędkością, żeby nie rozmazywać poprzednio nałożonych kolorów. W druku używano farb wodnych. Tkaninę poddawano także apreturze, czyli uszlachetnianiu środkami chemicznymi, usztywniająco wypełniającymi, zmiękczającymi czy piano- i brudoodpornymi. Dodatkowo stosowano, w zależności od przeznaczenia tkanin, wykończenia mechaniczne, kalandrowanie, gładzenie lub sanforyzację, wykurczanie do zamierzonej kurczliwości po praniu. Historia i dziedzictwo zakładów lniarskich, a przede wszystkim kontynuowanie wiedzy w zakresie druku sitowego jest jednym z głównych założeń Muzeum Lniarstwa. Dziś zabytkowy park maszynowy dawnej drukarni, w tym jedną z najdłuższych drukarek do sitodruku w Polsce, wykorzystujemy jako wybieg dla modelek podczas organizowanych tu pokazów mody.
W Muzeum Lniarstwa funkcjonuje również pracownia sitodrukowa, w której odbywają się warsztaty odbijania wzorów metodą sitodruku. Zobaczcie sami, jak to wygląda.
Znajdujemy się w jednej z pracowni Muzeum Lniarstwa w Żyrardowie, w której odbywa się część praktyczna lekcji muzealnej dotyczącej sitodruku. Chciałabym Państwu zaprezentować, jak w prosty sposób wykonać nadruk metodą sitodruku ręcznego na kawałku lnianej tkaniny. Wzór będzie wyglądał tak jak tutaj na tej lnianej torbie. Aby go wykonać, będziemy potrzebowali kilku podstawowych narzędzi i materiałów. Będziemy potrzebowali kleju, którym spryskamy powierzchnię roboczą blat stolika, tak aby nie przesuwała nam się tkanina w czasie wykonywania nadruku. Będziemy potrzebowali samej tkaniny, jak również farby. My do tego celu użyjemy farby wodnej, farby bezpiecznej dla środowiska, bezpiecznej dla uczestników lekcji muzealnej, szybko schnącej. Będziemy również potrzebowali szpatułki. Będzie ona nam przydatna do wymieszania farby i nałożenia jej na sito, a także rakli, którą rozprowadzimy farbę po sicie i przeciśniemy farbę, żeby odbić wzór na samej tkaninie. Oczywiście najważniejszym elementem, bez którego nie powstałby nadruk, jest samo sito z wyświeconym wzorem. Przejdźmy teraz do części praktycznej. Pokażę Państwu, jak krok po kroku wykonać nadruk na tkaninie. Potrzebujemy, tak jak już wcześniej mówiłam, klej. E, klejem delikatnie pokrywamy powierzchnię stolika. Następnie musimy przymocować tkaninę. Układamy sobie tkaninę równiutko. Musimy ją dobrze docisnąć, żeby nam się nie przesuwała. O, jak widać, klej trzyma. Takie ma zadanie. Dobrze. Mamy przygotowaną, rozprostowaną tkaninę. Kolejny krok to przymocowanie sita do ramienia stolika. Chciałabym teraz Państwu pokazać, sito ma dwie strony. Strona zewnętrzna zwana jest stroną drukową, Strona wewnętrzna, ta wklęsła, to strona raklowa. Bardzo istotne jest, żeby sito było prawidłowo zamocowane na ramieniu. Musi być zamocowane stroną drukową do dołu, ponieważ na stronę raklową w to zagłębienie nakładamy farbę, co zaraz pokażę, i będziemy przeciskać farbę przez wzór. Montujemy sito. Opuścimy sobie teraz ramię, ono jest ruchome. Opuścimy je sobie, żeby nam było łatwiej przytwierdzić wszystko. Solidnie dokręcamy, żeby nic nam się nie przesuwało. O, bardzo proszę, sito jest zamocowane. Teraz przystępujemy do nakładania farby. Musimy ją sobie delikatnie otworzyć tak, żeby się nie pobrudzić. Przynajmniej spróbujemy. Dobrze. Bierzemy sobie teraz szpatułkę i nie żałujemy. Nakładamy, mieszamy i nakładamy solidną ilość farby na sito. Uwaga, zaczynamy. Nie żałujemy, ponieważ duża ilość farby musi być rozprowadzona po całym sicie, żeby nie było żadnych białych miejsc i niedociągnięć. Jeszcze może jedną. O, myślę, że wystarczy. Delikatnie troszkę nam się tu pobrudziło, nie szkodzi. Dobrze, odkładamy farbę i przystępujemy do pracy. Musimy teraz przy pomocy rakli rozprowadzić farbę po całym sicie, żeby pokryła wzór. O, delikatnie to robimy, nie dociskamy jeszcze. Jeszcze raz rozprowadzamy sobie, dobrze. Przejdźmy jeszcze w tę stronę i teraz dociskamy mocno, pod takim kątem trzymamy sobie raklę i jednostajnym ruchem przeciągamy raklę przez całe sito, aby farba przeszła przez dziurki, przez otworki i odcisnęła wzór na tkaninie. Dla pewności powtórzymy czynność, choć mam nadzieję, że wszystko się nam udało. Świetnie. Teraz odkładamy raklę i jednym wprawnym ruchem podnosimy sito do góry. Bardzo proszę, mogę Państwu z dumą zaprezentować wzór.